Jestem na pierwszym semestrze, więc jeszcze nie wiem, jak to za bardzo to wszystko wygląda, ale propozycja wyjazdu za granicę jest bardzo kusząca. Dowiedziałem się tutaj bardzo dużo istotnych rzeczy właśnie w sprawie organizacji. Ciekawych informacji to, że nie zostajemy jakby sami z organizacją tego, wszyscy chcą nam pomóc w wyjeździe. Chciałbym pojechać do Włoch. Bardzo lubię właśnie tą architekturę. Włochy są pięknym krajem, tak mi się wydaje. I lubię włoską motoryzację.
Jestem na pierwszym roku architektury wnętrz i interesuje mnie wyjazd z programu Erasmus plus. Czytałam o tym już przed rozpoczęciem studiów i chciałabym wyjechać tak naprawdę dlatego, żeby podszkolić język. Dlatego interesuje mnie wyjazd może do Hiszpanii najbardziej w tym momencie.
Jestem studentem drugiego stopnia studiów stacjonarnych na Politechnice Białostockiej na kierunku informatycznym, specjalizacji biometrycznej. Zastanawiam się wcześniej nad wzięciem udziału w Erasmusie. To jest naprawdę ciekawa opcja, zwłaszcza dla studentów, którzy mają na przykład problemy ze zdobyciem praktyki, ewentualnie którzy by chcieli poznać trochę więcej świata, niżeli tylko Białystok.
To ja jestem na trzecim semestrze informatyki. Myślałem, żeby jechać na Erasmusa, na Islandię albo na, w kraje skandynawskie, chociaż tam jest drogo, więc jeszcze do, do przemyślenia to. Więc Erasmus no, dość mocno do mnie trafia. Chciałbym zobaczyć, jak to jest, a szczególnie na innej uczelni, bo w Białymstoku całe życie, a zobaczyć świat, jeszcze się pouczyć gdzieś indziej, fajna opcja.
Jestem na trzecim semestrze studiów z informatyki. Właśnie usłyszałem parę słów o projekcie Erasmus. Bardzo fajna prezentacja. Będąc technikiem już byłem na Erasmusie, ale to był taki króciutki Erasmus dwutygodniowy. I teraz razem z kumplami zastanawiamy się, czy znowu się nie przejechać, jako że cały semestr możemy. Fajnie było usłyszeć, że jakieś pieniążki się za to dostaje miesięcznie. Zapoznać się z wieloma nowymi osobami z danego regionu, z którymi potem można dalej utrzymywać znajomości. No i myślę chyba najbardziej nad Danią.
Jestem studentką na drugim roku inżynierii biomedycznej. Właśnie chciałabym pojechać do programu Erasmus. Chciałam, nie wiem, jakieś nowe doświadczenie, jak porozmawiać z innymi ludźmi, poznać inną kulturę.
Jestem na pierwszym roku logistyki, na pierwszym semestrze i planuję w przyszłym roku pojechać na Erasmusa, ponieważ uważam, że to jest świetna przygoda, poszerza horyzonty i na pewno wzbogaca o nowe doświadczenia.
Jestem na trzecim semestrze logistyki, studiuję tutaj. Właśnie rozmyślam nad wyjazd na Erasmus. Mam nadzieję, że mi się to uda, ponieważ uważam, że to bardzo dobra opcja.
Cześć, jestem na trzecim semestrze logistyki. E, Interesuję się Erasmusem, bo to fajna okazja, żeby zobaczyć parę nowych miejsc na świecie, poznać nowe kultury, nowych ludzi. No i można w ciekawy sposób spędzić okres studiów. Warto, jeśli można, to warto.
Cześć, jestem Ola. <laughs> Zaczęłam trzeci semestr tutaj na y, Wydziale Inżynierii Zarządzania, na logistyce i czekałam od pierwszego momentu już od zeszłego roku, jak mogę zapisać się, prawda, na wyjazd i jestem tego pewna w stu procentach, że jest to wielka szansa na zdobycie nowych znajomości, spędzenia cudownie czasu, zobaczenia fajnych miejsc. Także ktokolwiek by chciał, to już teraz mogę powiedzieć, że naprawdę warto.